Jak dobrze pokutować? To jest dzisiejsze pytanie, na które udzielę Wam odpowiedzi. Witajcie, dzisiaj są dwa pytania połączone. Oba dotyczą pokuty. Jedno jest, jak dobrze pokutować w dzisiejszych czasach? Pokuta nałożona przez kapłana po spowiedzi, bądźmy szczerzy, przeważnie wymagająca nie jest, pisze jedna osoba. A druga osoba mówi, Ojcze Remigiuszu, tyle słyszę o pokucie, że należy pokutować, że Matka Boża wzywa w swoich orędziach do pokuty. Czym jest pokuta i jak możemy pokutować? Dzięki za odpowiedź. Rzeczywiście, my dzisiaj, jak mówimy o pokucie, to z reguły myślimy o dwóch rzeczach. Ksiądz, który daje pokutę po spowiedzi, no i pokutowanie jako post piątkowy, czyli że nie jemy mięsa w piątek w ramach jakiegoś umartwienia czy pokuty. Gdzie mamy coraz więcej osób, które w ogóle nie jedzą mięsa, ci weganie, ci wegetarianie, i ja na przykład nie jem mięsa i w ogóle mija mnie ten piątek na zasadzie, że no po prostu macie rację, że dzisiaj pokuta jako pokuta odchodzi trochę na dalszy plan. Ci z was, którzy gdzieś są w orędziach Matki Bożej, które słyszymy na bieżąco, to może podejmujecie post o chlebie i wodzie w środy czy w piątki. To jest już jakiś konkret, który się odczuwa. Bardzo go odczuwam w żołądku i czuję go. To jest coś, co przeżywam, pamiętam o tym przez cały dzień. Jeżeli on odnosi się, to nie jest post dla postu, tylko odnosi się do spraw duchowych, jest to na pewno bardzo dobra rzecz. Pokuta powinna nas za każdym razem bardziej jednoczyć z Jezusem. Więc ja osobiście, jako spowiednik, wolę zadawać pokutę, która jest ćwiczeniem duchowym. Nie żeby coś odmówić i mam z głowy, tylko żeby dać drogę jakąś komuś po linii tego, co przeżywa. Jeżeli ktoś mówi, że ma niezorganizowany dzień, to niech lepiej za pokutę sobie przez tydzień czasu chociaż pół dnia zaplanuje. I to niech będzie jego pokutą. Coś, co jest wymagające, czego pragnie, bo chce uporządkowania, chce być bliżej Boga w tym wszystkim, ale się gdzieś gubi. Ktoś mówi, że nie ma czasu na żonę, albo nie ma czasu na męża czy na dzieci, to trzeba dać takiej osobie za pokutę, żeby godzinę dziennie się z dzieckiem pobawiła. I to jest pokuta. To, że ktoś uklęknie i zmówi litanię, a dalej nie będzie miał czasu. Więc są konkretne działania, które możemy dać za pokutę, które ktoś będzie odczuwał. A jeżeli ktoś powie, że chciałby się więcej modlić, ale no nie robi tego, można dać modlitewną pokutę. Pytanie jest dla mnie zawsze tego typu, ja mam takie pytanie, na ile ta osoba chce, żeby to było coś jako ćwiczenie duchowe pod nazwą pokuta, ćwiczenie, które sprawia, że ja będę rosnąć w Bogu, że się będę do Niego zbliżać, że podejmę walkę z moimi wadami. Ja was do takiej pokuty zachęcam, do podejmowania takich działań.
To jest na zasadzie, dalej powiem, nie szanuję męża. No to dać pokutę, żeby doceniać męża. Przez tydzień czasu, codziennie kilka razy doceń męża w jakiś sposób. Pochwal męża. To tę pokutę naprawdę się drugiego dnia już będzie odczuwało. Zwłaszcza, że pierwszego dnia to będzie takie, mąż wielkie oczy robi, ale trzeciego dnia to już będzie o co jej chodzi. Tak? Znowu chwali, jakby to jest już, odgryzie się, żeby sprawdzić i potem znowu jest wtedy jeszcze trudniej o taką pokutę, żeby ją wykonać. I to jest jakieś takie działanie, żeby pokuta powinna nas przełamywać, że ja się łamię w czymś. I jeżeli ktoś nie ma trudności w ogóle z nadmiarem w jedzeniu i nawet jeszcze ma tendencje anorektyczne, to dawanie mu pokuty w sensie niejedzenia czegoś jest absurdem. Natomiast w momencie, kiedy ktoś nie lubi słodyczy, żeby nie jadł słodyczy, to też jest absurd. Ale jak ktoś ma z czymś problem, to niech łamie się. Pokutę masz wtedy, gdy się przełamujesz. Ubolewasz, że nie ma modlitwy, to zrób kilka medytacji. Ubolewasz, że nie czytasz Pisma Świętego, daj sobie pokutę. Będę miał pokutę 20 minut dziennie przez tydzień czasu. Ja zawsze mówię przez tydzień, dlatego że pokuta nie może być nieskończona. Ale daje jakiś nawyk. Nawyków nabieramy po 3 tygodniach dopiero. Ale jakiś nawyk do działania. I to jest coś naprawczego w pokucie, co pomaga potem żyć bliżej Pana Boga. Bo o to chodzi we wszystkim. To jest moja odpowiedź na pytanie. Możecie napisać, jakie dostaliście ciekawe pokuty w swoim życiu. Tutaj w opisie tego filmu. To może być też jakaś pomoc dla kapłanów, jakich pokut udzielają. Czasami mi się nie chce iść na basen i tak sobie mówię, żebym taką pokutę dostał, żeby tak systematycznie na basen chodzić. To może byłoby, żebym miał ten czas, a wiem, że go potrzebuję. No, tak to jest. To ja bym to wpisał w komentarzu na przykład. Także piszcie swoje komentarze, kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i pamiętajcie, kolejne pytania pod odcinkiem numer 200. Do zobaczenia.